Sponsorem tego odcinka jest Link cztery, promotor bezpiecznej jazdy w ramach promocji Kasa Wraca. Jeżdżący bezpiecznie kierowca z polisą Link cztery dostaje w tym programie na koniec roku zwrot części składki. Styl jazdy weryfikuje specjalna aplikacja, która oceni prędkość i płynność jazdy i podpowie, co można zmienić, aby jeździć jeszcze bezpieczniej. Dzięki temu bezpieczni kierowcy są premiowani, a ci bardziej dynamiczni mają dodatkową motywację do zdjęcia nogi z gazu i przy okazji zmniejszenia zużycia paliwa. Summa summarum, nasze drogi stają się bezpieczniejsze. Dzisiejsi goście z pewnością potwierdzą, że warto o to walczyć. Poznaj szczegóły programu Kasa Wraca, link znajdziesz w opisie.
Cześć, witam serdecznie. Ostatnio w mediach słyszymy coraz częściej o wypadkach z udziałem pojazdów uprzywilejowanych i dlatego postanowiliśmy się dzisiaj umówić na nagranie z Arturem i z Kamilem, którzy nie są bynajmniej teoretykami, tylko są na co dzień właśnie w takiej służbie i jeżdżą samochodami uprzywilejowanymi. I razem z nimi omówimy dzisiaj pięć najczęstszych błędów, które popełniacie, które popełniamy my, kierowcy, kiedy za naszymi plecami widzimy auto uprzywilejowane na sygnale. Zapraszam.
Cześć, ja jestem Kamil Kociołek, to jest mój brat Artur Kociołek.
Witam.
E, pracuję w zespołach ratownictwa medycznego oraz szpitalnym oddziale ratunkowym, na co dzień jako ratownik medyczny. E, oprócz tego razem z bratem e, prowadzimy e, firmę, można powiedzieć rodzinną, e, ratownictwo Ankar, e, o której opowie Artur.
Firma, którą prowadzimy, zajmuje się głównie transportem medycznym, transportem sanitarnym. Prowadzimy zabezpieczenia imprez masowych. Bardzo dużo kilometrów pokonujemy z pacjentami, którzy wymagają użycia przez nas sygnałów świetlnych, dźwiękowych, czyli wymuszenia na nas pojazdu uprzywilejowanego.
E, w tym miejscu powinniśmy jednak przypomnieć, kiedy pojazd jest uprzywilejowany. E, według ustawy Prawo o ruchu drogowym pojazd uprzywilejowany jest w momencie, kiedy jedzie na włączonych światłach mijania, włączonej sygnalizacji świetlnej oraz sygnalizacji dźwiękowej o zmiennym tonie. E, trzeba też przypomnieć, że jazda jako pojazd uprzywilejowany jest jazdą podwyższonego ryzyka dla wszystkich uczestników ruchu drogowego, nie tylko dla nas jako zespołu ratownictwa medycznego lub e, zespołu transportowego, ale również dla pozostałych uczestników ruchu drogowego. I nie jest to tak, że mamy bezwzględne pierwszeństwo, ponieważ mimo tego, że kierowcy muszą nam ułatwić bezpieczny przejazd, my wciąż jesteśmy zobligowani do zachowania szczególnej ostrożności. Nawet w momencie, kiedy możemy lekko nagiąć przepisy, musimy zachować tą pełną ostrożność.
Prowadząc działalność, którą prowadzimy i jeżdżąc po drogach całej Europy, mamy możliwość porównania sobie zachowań kierowców, które spotykamy na terenie Polski i na terenie krajów Europy Zachodniej. Dlatego też postanowiliśmy spotkać się z Zacharem, żeby nagrać krótki film instruktażowy, który pokaże Wam, jak powinniście się zachować, widząc za sobą lub przed sobą samochód na sygnałach.
A przede wszystkim, jak nie powinniście się zachowywać.
Zanim zaczniemy naszą wyliczankę co do błędów, które spotykamy pośród kierowców Widzących pojazd uprzywilejowany, chcielibyśmy przypomnieć o korytarzu życia, o tym, jak bardzo on jest ważny, o tym, żeby pamiętać w trakcie korka czy zatoru na drodze, żeby taki korytarz tworzyć. Aczkolwiek korytarz życia ma największe zastosowanie na autostradach, na drogach ekspresowych, na drogach dwu-, trzypasmowych. My za to chcemy powiedzieć o tym, co się dzieje na drogach lokalnych, na drogach w terenie zabudowanym, poza terenem zabudowanym, ogólnie na drogach o niższej kategorii niż, niż drogi autostradowe czy ekspresowe. Pierwszym błędem, jaki spotykamy wśród kierowców, to jest brak uwagi. I to nie jest błąd tylko w trakcie napotkania samochodu uprzywilejowanego, to są błędy kierowców jeżdżących codziennie wśród nas w naszym ruchu drogowym, gdzie bardzo wielu z nas skupia się na telefonach, na oglądaniu filmów w czasie jazdy, na rozmowie przez telefon, na ustawianiu nawigacji, czy na innych rzeczach, które nie pozwalają nam obserwować otoczenia na tyle uważnie, na ile powinniśmy.
Jednocześnie e, ludzie nie, nie patrzą w lusterka, e, z czym spotykam się niestety nagminnie. E, w konsekwencji jadąc na włączenie sygnalizacji świetlnej i dźwiękowej dochodzi do sytuacji, kiedy samochody jadące z naprzeciwka robią, robią nam przejazd, zjeżdżając na pas awaryjny. Samochody jadące w tym samym kierunku co ja również słyszą mnie zza pleców i robią mi miejsce, natomiast znajdzie się zawsze jedna taka zagubiona owieczka, która nie słyszy, nie widzi nas w lusterku i dopiero w momencie, kiedy ja kończę wyprzedzanie, ona raptownie odbija kierownicę, zjeżdżając na pas awaryjny, przez co stwarza zagrożenie już bezpośrednio sam dla siebie.
Drugim błędem, takim głównym, który bardzo często spotykamy, jest nagłe zatrzymanie się. Kierujący, widząc w lusterku samochód uprzywilejowany, ambulans na sygnale, bardzo często nagle, raptownie zaczyna hamować. Powoduje to bardzo duże zagrożenie dla nas, jako dla kierowców, dla naszego pacjenta i dla ratowników, którzy są w przedziale medycznym.
Tak. Należy pamiętać, że oprócz bezpośredniego zagrożenia kolizją w sytuacji raptownego zahamowania, o ile w przypadku, kiedy jedziemy do pacjenta, jest to jeszcze tylko jedno z dwóch zagrożeń, o tyle w przypadku, jeżeli jedziemy z pacjentem, często załoga w przedziale medycznym wykonuje różne procedury mające na celu ratowanie życia i zdrowia pacjentów. Często robią to na stojąco lub nieprzypięci pasami, przez co w konsekwencji raptownego hamowania narażają siebie oraz ewentualnie pacjenta na różnego rodzaju urazy, obrażenia.
Kolejnym błędem napotykanym przez nas jest zatrzymywanie się, nawet jeżeli jesteśmy zauważeni szybciej, to błędem jest zatrzymanie się na łuku drogi, szczególnie niewidocznym, i na wzniesieniu, gdzie tak naprawdę my, jako kierujący samochodami uprzywilejowanymi, nie wiemy, czy mamy możliwość wyprzedzenia takiego samochodu bezpiecznie, czy też nie. Dlatego proponujemy, żeby przejechać, minąć wzniesienie, minąć łuk, broń Boże nie zatrzymywać się.
Takie sytuacje zdarzają się nie tylko na naukach czy górkach, jest masa innych miejsc, jak również jakieś mosty, wiadukty, gdzie po prostu nie, nie widzimy konkretnego przejazdu, tego co się dzieje sto metrów dalej. Są również różne sytuacje, takie jak warunki atmosferyczne, w przypadku na przykład dużej mgły, gdzie zatrzymanie się w takim kłopotliwym miejscu stwarza zagrożenie również nie tylko dla kierowcy, który odpowiada za cały zespół tak naprawdę, jak również dla nas będących z tyłu, z tego samego powodu, z jakiego stwarza zagrożenie raptowne zahamowanie.
Błędem też jest w momencie postoju na sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu, kiedy to kierujący boją się przekroczyć tą linię stopu, linię zatrzymania czy linię sygnalizacji świetlnej po to, aby umożliwić nam przejazd. Nie bójmy się, przejedźmy ten metr do przodu, półtora metra do przodu, wjedźmy na to skrzyżowanie po to, żebyśmy mogli śmiało udostępnić przejazd ambulansowi czy innemu samochodowi uprzywilejowanemu.
Ja bardzo często spotykam się z sytuacją, kiedy ludzie boją się wjechać na skrzyżowanie, co niestety zmusza mnie do e, przejazdu skrzyżowania wjeżdżając pod prąd po prostu, e, ponieważ tam obecnie na przykład nie ma samochodów i nie tracę niezbędnego czasu na, e, na ustąpienie mi miejsca na, na sygnalizacji świetlnej. Dlatego tutaj bardzo prosimy o to, żebyście się nie bali podjechać dwa trzy metry, e, tylko zróbcie nam ten przejazd, żebyśmy nie musieli wjeżdżać pasem awaryjnym, wysepkami lub pod prąd.
Jako błąd możemy także wymienić e, nagłe zatrzymanie się na dwóch pasach naraz, gdzie tak naprawdę wtedy e, kierujący pojazdami tarasują nam drogę, uniemożliwiając przejazd. Jeżeli e, jeden kierujący na jednym pasie się zatrzymuje, to drugi niech nam umożliwi przejazd, niech nam zrobi miejsce.
To jest właśnie kolejna sytuacja, z którą bardzo często się spotykam na różnego rodzaju wiaduktach, mostach, przejściach i tunelach, gdzie kierowcy często również zawodowi, dużymi zestawami pojazdów zatrzymują się jeden przy drugim, przez co nie tyle e, uniemożliwiają nam bezpieczny przejazd, o ile uniemożliwiają nam w ogóle przejazd.
Należy nadmienić też, że na bardzo wielu kursach, szkoleniach kładziony jest nacisk na to, żeby ludzi uświadomić, jak ważny jest czas. Jak ważny jest czas naszej reakcji jako świadków, jak ważny jest czas dojazdu ambulansu do, do osoby poszkodowanej. Ale należy też uświadomić ludzi, jak ważny jest czas dojazdu tego ambulansu do, do odpowiedniego miejsca, do szpitalnego oddziału ratunkowego, do izby przyjęć, na, do odpowiedniej placówki, która jest w stanie bardziej kompleksowo zapewnić odpowiednią opiekę takiej osobie. Nie kładziemy nacisku tylko na czas reakcji, ale też na czas dostarczenia pacjenta do odpowiedniej placówki.
E, pamiętajcie również, że Jazda na, jako pojazd uprzywilejowany jest jazdą podwyższonego ryzyka dla wszystkich uczestników ruchu drogowego, drogowego, a my również jesteśmy tylko ludźmi i my też możemy popełnić błąd, dlatego bardzo Was prosimy o ułatwienie nam tego przejazdu i o ewentualną wyrozumiałość.
Mam nadzieję, że te porady pomogą Wam odnaleźć się na drodze, kiedy w okolicy zobaczycie pojazd uprzywilejowany, ale jak już zaczęliśmy wytykać błędy, postanowiliśmy, że pójdziemy jeszcze krok dalej i opowiemy o kolejnych błędach. Tym razem błędach, kiedy nie ma w okolicy jeszcze karetki pogotowia. Kiedy to my jesteśmy jako pierwsi na miejscu zdarzenia drogowego i kiedy my możemy podjąć pewne działania, od których może zależeć czyjeś życie.
Ja tutaj tylko jeszcze wtrącę o łańcuchu przeżycia, że właśnie świadkowie zdarzenia są najważniejsi, ponieważ bez ich zadziałania nie zadziała żadne z ogniw łańcucha przeżycia.
No więc co musimy zrobić? Zapraszam.
Więc tak, jeśli chodzi o pierwszą pomoc, zacznijmy od tego, dlaczego Wy, jako świadkowie zdarzenia, jesteście tak naprawdę w tym momencie e, najważniejsi. E, jest łańcuch przeżycia, składa się z czterech ogniw, wygląda to bardzo podobnie do e, symbolu logo e, Audi. Cztery kółeczka złączone ze sobą. E, pierwsze e, ogniwo to jest wczesne rozpoznanie, wezwanie pomocy. Drugie ogniwo to jest wczesne rozpoczęcie R K O, czyli resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Trzecie ogniwo i również e, bardzo istotne to jest wczesna defibrylacja oraz czwarte należące już bezpośrednio do nas e, jako zespołu ratownictwa i e, szpitalnych oddziałów ratunkowych lub intensywnej terapii, to jest opieka e, poresuscytacyjna. E, Jesteście najważniejsi, ponieważ bez Was jako świadków zdarzenia nie nastąpi pierwsze, a w konsekwencji każde kolejne ogniwo łańcucha przeżycia. Jeżeli nie rozpoznacie, nie wezwiecie pomocy, zespół i, i, i nie, nie rozpoczniecie resuscytacji krążeniowo-oddechowej, zespół ratownictwa medycznego do Was nie dotrze, w konsekwencji nasz poszkodowany nie ma żadnych szans na przeżycie.
Żeby prawidłowo udzielić pierwszej pomocy, czy w ogóle pomocy osobom poszkodowanym, powinniśmy wystrzegać się przed kilkoma poważnymi błędami, które popełniamy. Pierwszym, głównym i najważniejszym błędem to jest niezadbanie o swoje własne bezpieczeństwo.
I bezpieczeństwo miejsca zdarzenia. To jest element, na który kładziemy największy nacisk na, na wszystkich szkoleniach prowadzonych przez nas oraz na który ja miałem kładziony nacisk jako student lub kursant jeszcze w latach wcześniejszych, ponieważ wielu ludzi heroicznie w momencie wypadku z dobrą wiarą wybiega z samochodu, żeby pomóc takiej osobie. W konsekwencji może być potrącona przez innego uczestnika ruchu drogowego bądź narażona na jakiekolwiek inne zagrożenia. Pamiętajcie, że jeżeli cokolwiek zagraża Waszemu bezpieczeństwu, macie prawo, a nawet obowiązek nie podejmować lub odstąpić od działań ratunkowych na miejscu zdarzenia.
Kolejnym błędem, który jest popełniany przez nas jako, jako ludzi, jest złe wezwanie pomocy, źle wykonane połączenie na numer alarmowy. Przypomnijmy, numery alarmowe to jest sto dwanaście i dziewięć dziewięć dziewięć. Błędami jest chaotyczne, niespójne Wzywanie pierwszej pomocy bez przedstawienia konkretnych informacji.
E, dzwoniąc pod numer alarmowy, powinniśmy tak naprawdę zacząć od podania naszej lokalizacji, e, ponieważ w każdej chwili może nam się rozładować bateria, możemy stracić zasięg lub cokolwiek innego, może przerwać połączenie. W tym momencie dyspozytor medyczny lub operator numeru sto dwanaście nie wie może, co się stało, ale wie, że ktoś tam jest i potrzebuje pomocy. E, dopiero ta, jako kolejną e, informację e, podajemy liczbę poszkodowanych, ich stan oraz rodzaj zdarzenia, czyli czy, czy jest to wypadek komunikacyjny, czy jest to zasłabnięcie, czy jest to potrącenie pieszego, czy nasi poszkodowani są przytomni, czy są w stanie samodzielnie się poruszać, czy nie. To są tak naprawdę najistotniejsze informacje. Dopiero na samym końcu podajemy nasze dane personalne, ponieważ ułatwia to nawet dotarcie zespołów ratownictwa medycznego, z racji tego, że na wioskach lub w dużych miastach ciężko jest znaleźć konkretny numer domu lub bloku. W tym momencie dzwoni się do osoby wzywającej, prosi się, żeby wyszedł tak zwany machacz na drogę, kto po prostu stoi i macha, że to tu.
Przy wzywaniu pomocy należy pamiętać jedną najważniejszą rzecz. Nigdy pierwsi nie odkładamy słuchawki. Dopiero w momencie, kiedy osoba, z którą rozmawiamy, zakończy połączenie, dopiero wtedy my możemy odłożyć słuchawkę.
Pamiętajcie również, że wzywając pomoc bardzo ważne jest zachowanie spokoju. Nie denerwujcie się proszę, że dyspozytor medyczny lub operator numeru sto dwanaście zadaje wiele pytań, ponieważ jego obowiązkiem jest zebranie wywiadu medycznego co do przebiegu zdarzenia, liczby i stanu poszkodowanych. Wulgaryzmy, agresja słowna oraz straszenie prokuratorem naprawdę nie pomaga ani jednej, ani drugiej stronie.
Następnym błędem, jaki jest przez nas popełniany, o ile można to nazwać błędem, jest strach przed udzieleniem pomocy.
Wynika to głównie z tego, że w naszym kraju niestety jest kładziony mały nacisk na szkolenie z zakresu pierwszej pomocy i ludzie zwyczajnie nie wiedzą, jak mają to zrobić prawidłowo. Pamiętajcie proszę, że w naszym kraju za nieudzielenie pomocy jest kara, e, nawet do trzech lat pozbawienia wolności, artykuł sto sześćdziesiąty drugi kodeksu karnego. Natomiast w sytuacji, e, kiedy nieprawidłowo udzielimy pierwszą pomoc, nie grozi nam za to żadna konsekwencja.
Kolejną radą, którą chcieliśmy Wam udzielić, jest to, abyście spełnili swój obowiązek i sprawdzili stan osoby poszkodowanej. Przede wszystkim, czy oddycha, czy nie oddycha, czego często nie robicie.
Wskutek nie, niesprawdzenia oddechu i nieudrożnienia dróg oddechowych, tak naprawdę bardzo duża liczba zgonów przy wypadkach ko- komunikacyjnych wynika z zwykłego uduszenia. Ludzie nie udrażniają dróg oddechowych, nie sprawdzają stanu poszkodowanego, w konsekwencji wygląda to tak, a nie inaczej. A więc tak, kolejnym błędem, jak już wspomnieliśmy, jest nieprawidłowe udrożnienie dróg oddechowych. E, także powinniśmy to wykonać w następujący sposób. Podchodzimy do samochodu, oczywiście po uprzednim upewnieniu się, że jest bezpiecznie. E, bardzo często e, nasi poszkodowani są właśnie w takiej pozycji, dlatego powinniśmy rozpocząć od włożenia ręki pod brodę, złapania, delikatnego odchylenia głowy do tyłu.
Oparcia do fotela, robiąc z naszego przedramienia taką jakby dźwignię i usztywnienie przy klatce piersiowej. Przez dziesięć sekund sprawdzamy, czy oddycha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeżeli ma zachowany oddech, to musimy po prostu w ten sposób trzymać e, głowę, stabilizować odcinek szyjny kręgosłupa i mieć udrożnione drogi oddechowe. E, co dwie minuty to kontrolować, żeby było wygodniej, jeżeli mamy kogoś do pomocy. Możemy to również robić z tylnego fotela. Ja Cię poproszę teraz, Zachar, o pomoc.
Tak?
Pójdź proszę, otwórz tylne drzwi. Połóż ręce pod uszami, tak żeby złapać za żuchwę. Nie, nie, żeby złapać za żuchwę.
Tak?
Tak, i trzymaj w ten sposób głowę. Tak wygląda prawidłowe udrożnienie dróg oddechowych.
Kolejnym błędem, który jest często popełniany przez ludzi, jest strach przed ewakuacją osoby poszkodowanej z samochodu.
E, tak jak przed chwilą sprawdzaliśmy, czy są zachowane funkcje życiowe poprzez udrożnienie dróg oddechowych i sprawdzenie oddechu. E, w sytuacji, kiedy tego oddechu jednak nie, e, nie wykryjemy, nie usłyszymy, nie wyczujemy, powinniśmy bezwzględnie ewakuować poszkodowanego z pojazdu w celu rozpoczęcia resuscytacji krążeniowo-oddechowej. E, wielu ludzi boi się to zrobić e, w obawie przed urazem wtórnym odcinka szyjnego kręgosłupa. E, natomiast pamiętajcie, że jeżeli taka osoba nie oddycha, wymaga natychmiastowej resuscytacji krążeniowo-oddechowej. W tym celu musimy koniecznie ewakuować ją z pojazdu na twarde podłoże i rozpocząć R K O.
W ostatnim punkcie chcieliśmy obalić kilka mitów dotyczących udzielania pomocy.
Często na różnych szkoleniach, które prowadzimy, słyszę od naszych kursantów, że przy reanimacji łamie się mostek, łamie się żebra, że można przebić płuco, że przy ewakuacji z pojazdu można e, uszkodzić kręgosłup. E, w tym miejscu chciałem zaznaczyć, co też niejednokrotnie podkreślamy na kursach, że połamany mostek i żebra to jest około dziewięćdziesiąt pięć procent obrażeń okołoresuscytacyjnych, które świadczą o tym, że resuscytacja była prowadzona w sposób efektywny. Pamiętajcie również, że w momencie, kiedy jesteśmy zmuszeni do prowadzenia R K O, wyłamanie mostka powoduje dużo mniejszy opór przy uciśnięciach klatki piersiowej, przez co jest nam łatwiej e, wykonywać pośredni masaż serca. E, odnośnie przebitego płuca e, połamanym żebrem, nawet jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, powstanie odma to jest potencjalnie odwracalna przyczyna zatrzymania krążenia, z którą my w warunkach przedszpitalnych, nawet w zespołach ratownictwa medycznego, jesteśmy w stanie sobie poradzić.
A jak już jesteśmy na tym słynnym mostku w Parku Skawińskim i mamy tutaj samochód używany, to grzechem by było <laughs> nie poprosić Ciebie, Artur, o zaprezentowanie nam swojego samochodu.
Oczywiście, że tak, z największą przyjemnością na wstępie. Chcielibyśmy tylko dodać, żebyście Państwo nie sugerowali się wyglądem czy zabudową tego, tego akurat ambulansu, ponieważ jest to ambulans Typowo transportowy, służący do przewożenia pacjentów na dalekich dystansach. Ambulanse, z którymi spotkacie się Państwo na co dzień w trakcie dzwonienia na numer alarmowy czy przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, wyglądają e, naprawdę troszeczkę inaczej. E, Przede wszystkim są dużo większe i dużo bogaciej wyposażone.
Jak będziecie w okolicy Krakowa takim, to zapraszam serdecznie do Skaliny.
Oczywiście, że tak.
Będziemy mogli nagrać update do tego filmu.
Oczywiście, że tak. Na wstępie może zacznijmy od kabiny kierowcy, gdzie
Zmieniło się tutaj coś?
tak naprawdę jedyny akcent, jaki jest dodany, w sumie dwa akcenty, jest to pilot modulatora sygnałów świetlnych i dźwiękowych oraz na górze, akurat w tym przypadku tej zabudowy, mamy wskaźnik naładowania i kondycji akumulatorów.
Możemy wybrać tutaj dowolnie muzyczkę jak w telefonie.
<laughs> Dowolnie może nie, aczkolwiek są trzy wersje sygnałów dźwiękowych, łącznie z taką imitacją klaksonu.
<laughs> A jak spieszycie się bardzo na obiad, to możecie sobie jakoś tam pomóc?
Niestety nie, niestety obiad musi poczekać, ponieważ jazda na, sam, na, na sygnałach jako samochód uprzywilejowany wymaga uzasadnienia, ponieważ w trakcie kolizji czy, czy jakiegokolwiek wypadku drogowego jesteśmy wtedy weryfikowani i podciągani do, do odpowiedzialności. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o przedział medyczny, większość samochodów transportowych jest zabudowana tak dosyć skromnie.
Co tutaj się dzieje?
Przede wszystkim mamy miejsce na krzesełko kardiologiczne, którym pacjentów w pozycji siedzącej znosimy sobie poprzez wąskie klatki schodowe do ambulansu lub do momentu, kiedy możemy ich śmiało położyć na, na noszach. Za tą zabudowaną szafeczką mamy miejsce na butlę z tlenem, a już później w dalszej zabudowie na górze mamy szafki na podręczny sprzęt medyczny, który jest niezbędny w pracy i, i do wyposażenia ambulansu transportowego. Poniżej mamy półkę na sprzęt medyczny, czyli defibrylator plus torba na leki, gdzie możemy sobie śmiało położyć rzeczy, które akurat są nam potrzebne w tej chwili pod ręką. Ten akurat ambulans ma dwa miejsca siedzące, które mamy na ścianie od strony pasażera. Jest tutaj pierwszy fotel, który jest składany i obracany. Za tym fotelem znajduje się kolejny fotel. Umożliwia nam to transport osoby leżącej pod opieką ratownika lub pielęgniarki, ale też w towarzystwie osoby bliższej z rodziny, po to, aby droga przebiegała w sposób bardziej komfortowy. Przejdźmy może teraz do, do tyłu samochodu.
Należy też dodać, że większość ambulansów e, oprócz oświetlenia tego ostrzegawczego ma także dołożone dodatkowe kierunkowskazy oraz światła robocze umieszczone od boku i od tyłu pojazdu, które niejednokrotnie bardzo ułatwiają nam dojazd w przypadku późnych godzin w wąskie miejsca. Przeważnie w ambulansach drzwi są skrzydłowe, otwierane na lewo, na prawo, aczkolwiek też spotykamy się z ambulansami, które posiadają klapę otwieraną do góry. Tak jak tutaj widzimy, jest drugi fotel dla osoby bliskiej lub dla ratownika. Tutaj mamy platformę z noszami. Pod platformą mamy miejsce na deskę ortopedyczną, na nosze płachtowe lub na zestaw szyn, które są potrzebne do zabezpieczenia kontuzji. Nosze opuszczane są za pomocą jednego przycisku. I na tym tak naprawdę kończy się zabudowa ambulansu transportowego, więc tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, jest to dosyć uboga e, zabudowa, nie dająca nam takich możliwości jak ambulanse ratunkowe, które są używane w państwowym ratownictwie.
Ale spełniające swoje podstawowe zadanie, czyli transport osoby poszkodowanej do szpitala.
Przede wszystkim należy nadmienić, że taka niska zabudowa, czy taka niska budowa takiego ambulansu zapewnia większy komfort dla pacjenta w trakcie transportu. Jednak w mniejszym samochodzie, który pozwala osiągać troszeczkę wyższe prędkości spokojnie autostradowe, mamy przede wszystkim ciszej i nie trzęsie aż tak, jak w przypadku ambulansów ratunkowych, czyli tych wysokich zabudów, na przykład na, w samochodach marki Renault Master czy Mercedes Sprinter.
Mhm. Mhm. Jaki macie tutaj silnik?
Więc tutaj akurat jest dwa litry T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni.
Wystarcza to?
Powiem szczerze, akurat jest to rewelacyjne rozwiązanie na y, trasy autostradowe, gdzie śmiało ten samochód przy dwóch tysiącach obrotów ma prędkość w granicach stu trzydziestu na godzinę, więc zapewnia nam to naprawdę komfortową jazdę przy takich prędkościach autostradowych, gdzie w samochodzie mamy cicho i przede wszystkim ekonomia spalania, gdzie naprawdę bardzo fajnie te małe ambulanse spalają w granicach ośmiu do dziewięciu litrów.
Ile tysięcy kilometrów robicie miesięcznie?
Dla przykładu powiem Ci tak, w sierpniu w tydzień czasu zrobiliśmy razem z Kamilem pięć tysięcy kilometrów. W ten weekend ten samochód zrobił już dwa tysiące kilometrów.
Jaki przebieg ma ten samochód?
Jest to samochód z początku dwa tysiące szesnastego roku i w tej chwili ma przejechane sto siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Więc można powiedzieć, że ma cztery lata.
Jeździ non-stop.
Jeździ praktycznie non-stop. Jeździ non-stop, yy, aczkolwiek też yy, rodzaj yy, ambulansu czy rodzaj zabudowy dobieramy pod kątem pacjenta, ponieważ są pacjenci z urazami kręgosłupa, którzy wymagają zastosowania tak zwanych noszy pływających, czyli platformy hydropneumatycznej, która w sposób bardziej komfortowy zapewnia im podróż i niweluje wszystkie nierówności, które spotykamy na drodze. Więc jeżeli mamy pacjenta wymagającego mniejszej opieki medycznej, taki ambulans transportowy w zupełności wystarcza. Jeżeli potrzebujemy przetransportować pacjenta w cięższym stanie, wtedy wykorzystujemy te ambulanse ratunkowe, które dają większe pole manewru ratownikom, którzy opiekują się pacjentem na czas transportu.
Artur, bardzo Ci dziękuję za szybką prezentację.
Dziękuję również.
Życzę jak najmniej wezwań, bo to by oznaczało, że na naszych drogach jest jak najmniej wypadków. Życzę bezpiecznej jazdy i życzę przede wszystkim kierowców, którzy potrafią z Wami współpracować na drodze.
Też sobie tego życzymy i życzymy tego wszystkim kierowcom pojazdów uprzywilejowanych.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji na Autocentrum i na Zachar off. Pojawiają się czasem filmy, które właśnie takie tematy również poruszają. Do zobaczenia. Cześć. Dzięki wielkie.
Dzięki.